Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Uczniowie przystąpili do Jezusa z zapytaniem, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. I kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych. Albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Dalej Jezus powiedział do swoich uczniów: jak wam się zdaje? Jeśli kto posiada 100 owiec i zabłąka się jedna z nich, czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać jej, która się zabłąkała? A jeśli mu się uda ją znaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie. Może dzisiaj z cyklu nie znam się, więc się wypowiem. Troszeczkę o żeglowaniu. Raz w życiu żeglowałem, tylko raz byłem zaproszony i to w zasadzie chyba jako widz na tą łódkę tam. Oni latali, jakieś te sznurki odpinali, przepinali, przebiegali z jednej strony na drugą. Coś tam ten żagiel chyba to się tak nazywa. Na pewno to się tak nazywa, ale nie wiem, może ten kij jakoś inaczej się nazywa. Ksiądz Jan lepiej się... Bom. Bom. Bom się przesuwał. Dobra. W każdym razie było dosyć tam energicznie, nie wiedziałem za bardzo, co się dzieje, ale no, dużą radość sprawiało mi, jak oni biegali, jak się trudzili, żeby ta łódka płynęła do przodu, zwłaszcza wtedy, kiedy był wiatr. Natomiast kiedy nie było wiatru, no jakoś tak było spokojnie, można było sobie tam porozmawiać, pokazywali mi, jak się wiąże jakieś węzły, jakiś taki ratowniczy chyba węzeł, tego mnie uczyli na samym początku. Nic z tego już nie pamiętam. W każdym razie o żeglowaniu chciałem wam dzisiaj powiedzieć, bo patron, którego wybrałem na dzisiaj, również chyba nic nie miał wspólnego z żeglowaniem, ale kojarzy mi się on jako taki człowiek, który rozpiął żagle. Mianowicie ksiądz Jerzy Popiełuszko. Nie będziemy sobie mówili o jego działalności tej bogoojczyźnianej i patriotycznej, chociaż jest to wspaniały i piękny okres jego życia, ale chciałbym, żebyśmy skupili się na tym, że ksiądz Jerzy Popiełuszko Rozwinął żagle. W pewnym momencie swojego kapłaństwa rozwinął żagle. Może na początku nie szło mu bardzo dobrze w kapłaństwie. Po roku został przeniesiony z pierwszej parafii. No, my księża wiemy, że jak tak się dzieje, to coś się dzieje. Coś się dzieje. Albo ksiądz biskup ma jakiś plan, żeby tego człowieka na studia wysłać, albo no, coś tam się nie dogadywał. Czy to z proboszczem, czy może jakoś się nie odnajdywał. Potem dalej był przenoszony na kolejne parafie i w zasadzie taki ksiądz, no nic szczególnego, po prostu spowiadał. Kiedy czytamy w jego biografii wielkie rzeczy, zajmował się ministrantami, dużo czasu poświęcał na katechezę i bielankami też się zajmował. No, zwykłe, normalne życie księdza katolickiego. Natomiast w pewnym momencie podjął się odpowiedzialności. I ten, nie wiem, ten bom się przechylił, żagiel się rozpiął i ksiądz Jerzy Popiełuszko złapał wiatr w żagle, wiatr powołania, bo podjął się odpowiedzialności. Mówi, tak, może ja pojadę tam na tą mszę, odprawię tym strajkującym. Znamy film Wolność jest w nas, który mówi o księdzu Jerzym. Chyba jeden z niewielu takich katolickich, biograficznych filmów, który nawet się ogląda. Polecam, fajny. Ja nawet się wzruszyłem na tym filmie, kiedy pierwszy raz z ministrantami go oglądałem jako lektor. Ogląda się, można go sobie przypomnieć przy tej okazji, tych rorat, jakieś fragmenty chociaż. I tam też takie piękne jest, no to nikt nie liczył, że ksiądz Jerzy Popiełuszko się zgłosi do tego strajku, ale on się zgłosił. Ci księża, którzy organizowali to, nie za bardzo tak wiedzieli, no, czy to dobra decyzja, czy nie, no bo takiego miernego księdza puścić na ten strajk, no dobra, niech jedzie. Zobaczymy, co tam będzie. No i złapał wiatr w żagle. Kiedy podjął się odpowiedzialności, to złapał wiatr w żagle. W ogóle myślę, że kiedyś ludziom łatwiej było podejmować się odpowiedzialności. Kiedy ksiądz Jerzy został wyświęcony na kapłana, na kierownika dusz, to miał 25 lat. Już wtedy, właśnie otworzywszy się na łaskę Bożą, podjął się prowadzenia innych. Podjął się tej wielkiej odpowiedzialności. Myślę sobie też o Matce Najświętszej, o Maryi. Mówimy, że ona miała kilkanaście lat, kiedy podjęła swoje powołanie do bycia Matką Zbawiciela. Coś zupełnie nas dzisiaj przerastającego, ale podjęła się tego powołania, podjęła się jakiegoś zaangażowania. I tak czasami sobie obgadujemy was, moi drodzy studenci i studentki, z księżmi i myślimy sobie, kurczę, jak oni boją się podjąć jakiejkolwiek odpowiedzialności. Przecież pomożemy, przecież dźwigniemy to razem, przecież to nie będzie, że cię wsadzą do więzienia, bo coś źle zrobiłeś, bo coś nie tak wyszło, bo coś miało jakąś obsuwę. Nie, człowieku, studentko, studencie, to jest dla twojego rozwoju. To jest dla ciebie, żebyś złapał wiatr w żagle. Nawet jak coś nie wyjdzie, to i to no najwyżej tym bomem oberwiesz, ale pójdziesz dalej.
To jest rozwijające. Podejmowanie odpowiedzialności, podejmowanie powołania, zwłaszcza dla służby dla drugiego człowieka, jest rozwijające. Ksiądz Jerzy Popiełuszko dzisiaj niech nam patronuje w podejmowaniu odpowiedzialności za drugiego człowieka, w podejmowaniu odpowiedzialnych zadań we wspólnocie, również w tej naszej akademickiej wspólnocie Świętej Anny, gdzie i ksiądz Jerzy Popiełuszko też podjął jakąś odpowiedzialność, wszak opiekował się grupą studentów, prawda? Ksiądz Jan dzisiaj opiekuje się w zasadzie wszystkimi grupami i wszystko ogarnia, tak? A ksiądz Jerzy, zobaczcie, tylko jedno sobie wybrał. No nie wiadomo, czy nie miał czasu, czy nie umiał, czy może mu bali się dać jakąś odpowiedzialność, prawda? A ksiądz Jan wiatr, żagiel i płynie. Proszę zobaczyć. Prawda? I takich ludzi trzeba nam tutaj w duszpasterstwie, trzeba nam takich naśladować. No i tyle dzisiaj o księdzu Jerzy Popiełuszce. Na koniec jeden cytat z księdza Jerzego na zakończenie naszych rozważań. Posłuchajmy. Są więzienia niewidzialne. Jest ich bardzo wiele. Są więzienia, w których ludzie rodzą się, rosną i umierają. Są więzienia systemów i ustrojów. Te więzienia nie tylko niszczą ciała, ale sięgają dalej, sięgają duszy, sięgają głęboko prawdziwej wolności. I tutaj koniec cytatu, a ja bym dodał, są więzienia, które nie pozwalają mi się zaangażować w życie wspólnoty. Są więzienia, które nie pozwalają mi rozwinąć żagla powołania do służby drugiemu człowiekowi. Są więzienia, których nie potrafię często w sobie nazwać.